Cześć, siemanko, to jestem ja, AKmatiTV, a to jest pierwszy odcinek z, myślę, że takiej nowej serii Shakes and Fidget. To jest serwer prywatny. Dostajemy tutaj 100 grzybków na start i łatwo takie, no taki normalny serwer prywatny, to nie jest jakiś easy czy coś, tylko grzybki dostajemy. Możesz przekazać 100 grzybów do gildii na przykład, tak? Serwer nie działa jeszcze tak zbytnio tak szybko, ale myślę, że to naprawią. A przedtem jeszcze chcę wam coś powiedzieć. Będę nagrywał przez jakiś czas, tak myślę, przynajmniej jakiś czas, z takim moim kolegą, który też ma kanał. Nazywa on się KangarS. Poznaliśmy się właśnie na Facebooku. Zrobiłem mu tło na kanał, takie, myślę, że 10 minut nagrywałem, bardzo fajne, bardzo fajnie. Właśnie od niego będziemy nagrywać z prywatnego serwera SF Game. SF Game. Nagrywa on Metina. Konkursy nieraz robi. Tutaj widać Metin konkurs i rozstrzygnięcie. I droga na przykład bez powrotu, to jest na przykład takie horrory i najlepsze momenty, ulubiona taka postać. I on nagrywa te momenty, ma on 137 subów i polecam jego kanał. Link też będzie w opisie. Będziemy razem nagrywać w tą sobotę z Shakes and Fidget. Jeżeli nam to wyjdzie, to właśnie w tą sobotę i w niedzielę z... No nie wiem, czy z niedzielę. No w niedzielę jeszcze nie wiem, ale może nagramy też w niedzielę. A z jakiej gry to wam jeszcze nie powiem. No ale już przechodźmy do gry. Jest to taki serwer w 100 grzybków, tak? No to bierzemy sobie coś na expa. 210, przyjmij. Pomiń. Okej. Coś tak wolno wszystko. To się jeszcze opiera na tej starej... Na starej właśnie wersji jeszcze. Ale drugi poziom jest, tak? Weźmiemy sobie to już. Pomiń. I tutaj chyba cały czas się dostaje coś. Ale nie ogarniam tej kasy w ogóle, ej. Chyba że ja tak mało kasy jeszcze dostaję na razie. Tu sobie weźmiemy. Okej. O nie, kasa jest normalnie.
Tak, no to chcę, żebyśmy sobie zrobili jeszcze opis na tym odcinku. AKmatiTV. Zapraszam na mój kanał na O, U, U, aha, YouTube. Wierzchowiec brak, tu wejdziemy sobie do stajni jakieś, takie coś fajnego sobie może kupimy. Myślę, że sobie tego na 14 dni. Ale w sumie na razie sobie krówkę wynajmiemy. Zobaczymy, co jest w zbrojowni. 15, 13, to sobie kupimy. O kurde, gdzieś tak pośpieszyłem. Tak sobie kupimy. Okej, tutaj. No i tu sobie zaraz ogarnę wszystko. Przejdziemy sobie do gildii. I to będą koksy YouTube. Tak jak zawsze. Aha, no to gildię też sobie założę. No i na razie to będzie tyle w tym odcinku. Polecam wam jeszcze właśnie kanał KangarS. Będę nim nagrywał, tak przynajmniej się zapowiada, więc to będzie na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, cześć!